Oczywiście poranna zabawa <laughs> musi być jak zawsze. A ja, kochani, jeszcze się chyba z wami nie przywitałam. Więc witam was w nowym vlogu, a właściwie w nowej serii vlogów, ponieważ od dzisiaj zaczynamy summer vlogi. Nie różnią się te vlogi właściwie niczym od zwykłych vlogów, tylko tym, że są teraz wakacje, zaczęło się lato, kalendarzowe lato i będą to summer vlogi, wakacyjna seria. Oczywiście zapraszam Was do oglądania. No ja zaraz idziemy na siku, tak? Ale przed tym jeszcze musisz się pobawić. Że kochani, w końcu mamy lato, wy pewnie macie wakacje. I oczywiście życzę Wam najlepszych wakacji, mile spędzonych i oczywiście wspaniałych wyjazdów. My będziemy jechać na wieś, ale jeszcze nie teraz. Dlatego te vlogi, które spędzamy w domu, nie na wakacjach na wsi, no to będą summer vlogi, a jak pojedziemy na wakacje, to będzie seria po prostu wakacje na wsi. Wyszłyśmy na poranne siku. Dzisiaj na śniadanie mam bułkę kukurydzianą i oczywiście zrobię sobie ją z pomidorem. Pomidor to chyba moje ulubione warzywo. I teraz się maluję i chciałam Wam pokazać, że ostatnio kupiłam nowy tusz do rzęs. Jest naprawdę beznadziejny, nie polecam Wam. Mi w ogóle on się nie sprawdza. Dzisiaj jest dzień prania. Ja właśnie zrobiłam pranie i teraz już wywiesiłam. I od razu Wam pokażę, bo uprałam też szeleczki dla Mai. Jeśli oglądaliście mój ostatni filmik, to wiecie, jak Maja ubrudziła sobie szelki, bo się wytarzała i dzisiaj je uprałam. No i też przy okazji jeden podusie dla świnek wyprałam. Ja przed chwilą przyszłam od mojej mamy, bo do niej przyszedł kurier z paczką. Ogólnie tę paczkę zamówiła moja siostra. I są tu rzeczy i dla Soni, i dla Mai, a ja tą paczkę przyniosłam do siebie, bo chcę Wam nagrać unboxing tej paczki. Ona jest trochę ciężka, <laughs> mimo tego ją przyniosłam, bo oprócz tego, że chcę nagrać unboxing, no to karmę Majeczki chcę wziąć tu do siebie, do mieszkania.
Maja w tym czasie leży sobie. W ogóle to też od jakiegoś dwóch może dni nie mogę znaleźć jednej zabawki. To była Majeczki ulubiona zabawka, leniwiec. Nie wiem, czy ją kojarzycie. To była zabawka z tej serii, co ma renifera, tylko leniwiec. I nie mogę jej nigdzie znaleźć. Nie wiem, gdzie Majeczka ją wzięła. Także może dzisiaj wywalę cały ten kosz, bo może gdzieś jest w tym koszu, albo może gdzieś zaniosła go do drugiego pokoju, ale nie mogę znaleźć właśnie tej zabawki. Teraz jednak nagram wam może unboxing. Jak się domyślacie, paczka jest z Zooplusa. Ma zieloną taśmę. I w ogóle według mnie Zooplus jest najlepszym sklepem zoologicznym dla psów. Internetowym oczywiście. Bo ma najtańsze rzeczy. Już przejdziemy. I co my tu mamy? No ja nie wiem właściwie, co dokładnie jest w paczce, bo tak jak mówię, ja nie robiłam tego zamówienia. Ja tylko wiem, że dla Mai mają to być mokre karmy. Karma dla Soniuli. I to jest Royal Canin Mini. Bo Soni nie smakuje ostatnio już Brit. Właściwie Maja też tak już średnio. Ja też zastanawiałam się, czy jej nie zmienić na jakieś karmę, ale Sonia, jak widzicie, będzie miała teraz Royal Canin. Tyle ciastek dla Sonieczki. I z tego, co chyba się domyślam właściwie, to są już smaczki z okazji Dnia Psa dla Soni, bo Dzień Psa jest 1 lipca, czyli właściwie już niedługo. Jedna paczka, druga paczka, trzecia paczka, także cały zapas smakołyków. Czwarta paczka. I te przysmaki chyba są tanie na Zooplusie. Wydaje mi się, że opłacało się je wziąć, skoro moja siostra wzięła aż 4 paczki. Może była jakaś promocja, teraz nie wiem. Więc to są <laughs> chyba prezenty dla Sonieczki na Dzień Psa. Już wcześniejsze. I jeszcze coś do gryzienia z Barko. Dwie paczki przysmaków dentystycznych. Zgadza się, są karmy dla Majeczki. I co to jeszcze jest? Ja nie wiem właściwie, czy moja siostra to zamawiała.
Snack pudding? Czysty indyk. To nie wiem, co to jest. Czy to jest karma? Karma pełnoporcjowa dla dorosłych psów. Skład mięso i produkty pochodzenia zwierzęcego. Więc to jest karma, ale taka inna. Zobaczcie, jakiś snack pudding. Nie wiem, czy to jest dla Mai, ale chyba tak, no bo Sonia nie je w ogóle mokrych karm. Ale nie wiem, czy to jest... Nie wiem, to jest karma. Wygląda dość ciekawie. Ile to ma gramów? 85 gramów ma jedna taka puszeczka. Nie wiem. No karma jest to. I są karmy. 3 pakiety. Indyk i szynka. Chyba wołowina, kurczak, czy coś to jest? Tak, wołowina plus kurczak. I widzę, że moja siostra zamówiła wersję senior już dla Mai. To jest wersja dla dorosłych, a to jest wersja senior. No w sumie Maja będzie miała za pół roku 10 lat, więc no rzeczywiście. I to jest smak jagnięcina z drobiem. W ogóle nie wiem, czy Maja kiedyś jadła karmę o smaku jagnięciny z drobiem. Nie pamiętam. No ale to są 3 pakiety. Po 6 sztuk jest w jednym opakowaniu i one mają po 150 gramów. Ciekawa jestem, czy w ogóle ta wersja senior różni się czymś... Spadło mi. Czy jakoś różni się od wersji dla dorosłych? A może dlatego Maja nie jadła tego smaku, bo może ten smak jest dostępny tylko w wersji senior. <laughs> Nie wiem. Pierwszy raz ma wersję dla seniorów. No ale myślę, że piesek, który będzie miał już prawie, który ma prawie 10 lat, no to rzeczywiście już może jeść karmę dla seniorów. W ogóle chyba w opisach w internecie to jest, że pieski od 7 czy tam 8 roku życia mogą już karmę jeść dla seniorów. No ja nie wiem, Maja będzie miała 10, tak jak mówię, więc <laughs> zacznie już sobie taką jeść. No i to jest właśnie dla Majeczki jedzonko. Tak, to jest dla niej. No i tu, tak jak Wam mówię, jest po 6 takich pasztecików w jednym pakiecie. Myślę, że bez sensu, żebym ja Wam otwierała każdy ten pakiet i pokazywała.
To był cały unboxing paczki. Dla Soni, dla Mai. W ogóle wyrzuciłam prawie wszystkie zabawki z tego koszyka. Tam już zostały same piłki, jakieś zabawki edukacyjne na dnie. I nie znalazłam tego leniwca. Już nie mam pomysłu, gdzie on może być. I też przy okazji znalazłam coś innego za to. Króliki. Maja ma dwie takie same zabawki. Dwa króliczki. Nie wiem, jak to się stało, ale z tego, co sobie przypominam, to było tak, że ostatnio tego królika właśnie dostała w boksie wielkanocnym, który jej zamówiłam, taki boks niespodzianka na Wielkanoc. A tego królika prawdopodobnie też dostała na zajączka w którymś, nie wiem, albo w boksie, albo po prostu jak jej zamawiałam prezent na zajączka. I ja byłam pewna, że ona w ogóle zagryzła tego królika, że on już jest pogryziony. W ogóle go nie widziałam już wieki, myślałam, że ona go nie ma. A on jest cały i ma teraz dwa. No a ten właściwie ja go nie mogłam wybrać, że go chcę kupić, tylko on po prostu był jako boks w niespodziance, więc no taki się trafił. I teraz ma dwa króliki. W sumie to mogłabym jednego na przykład Soni dać. Dziewczyny by miały po takim króliczku. Maja, my nagrywamy pierwszy summer vlog. I co? I chcesz summer vlog przywitać bawieniem się ciastkiem świątecznym? Teraz zobaczcie, jaki mam bałagan w pokoju. Przez to, że wyrzuciłam wszystkie zabawki, bo szukam jej tego leniwca, to jeszcze nie sprzątnęłam tych rzeczy, które otwierałam właśnie w paczce. No, muszę ogarnąć pokój. Oglądaliście mój poprzedni vlog? Jeśli tak, to widzieliście, jak kupiłam nową roślinkę, muchołówkę. Nie wiem, chyba jeszcze nie złapała żadnej muszki. Ale będzie sobie rosła. No fakt, że jest w takiej doniczce ze sklepu, ale nie wiem, czy będę ją przesadzać, bo boję się, że się nie przyjmie, jak ją przesadzę. Zobaczymy, czy będzie łapać mi jakieś robaki, jak wpadam do domu. A może by się komary łapała. Chcę wam pokazać, bo kupiłam ostatnio krem przeciwsłoneczny. Zastanawiam się, czy będzie dobry. Możecie mi pisać, czy wy używacie i jakiego. Ja używam tylko na twarz. Nie wiem, czy on jest właśnie tylko na twarz. Dzisiaj też zaglądałam do mojej szuflady, bo już niedługo, właściwie to już dzisiaj, będę potrzebować okularów przeciwsłonecznych. Bez dzień, tak na przemian, jest trochę pochmurnie, czasem są gdzieś chmurki, ale jest też słońce, także już okulary są przydatne. Mam 3 sztuki. To chyba są moje najnowsze. I jeszcze przy okazji znalazłam coś, co wam muszę pokazać.
Spójrzcie na to. To są okularki dla psa tak naprawdę. Ja pamiętam, jak jeszcze... Nie wiem, czy w ogóle miałam Majeczkę wtedy. Nie wiem, już nie pamiętam, może miałam, ale pamiętam, że takie okulary zamówiłam na AliExpressie dla Soni chyba. Nie wiem, może już była Maja, być może tak. I zamówiłam dla piesków właśnie do zdjęć takie malutkie okularki. Może i dzisiaj wykorzystam na jakieś zdjęcie. Zobaczcie, Melcia w przedpokoju. Chodź, Mela. Chodź. Chodź, Mela. Chodź, Melcia. Nie bój się, Melusia, chodź. Poznajesz pokój, w którym zawsze masz wybieg? I tu już od razu świnka czuje się pewnie. Prosiaki oczywiście biegają, podczas kiedy ja im sprzątam w klatce. Już w miarę posprzątałam, jeszcze tylko muszę nasypać pelet do kuwety. A świnie na razie sobie pobiegają, chociaż zaraz. Właściwie ich wybieg nie będzie dzisiaj dość długi, przez to, że idziemy zaraz na działkę i zabieram ze sobą świnki, więc świnki tam będą miały wybieg. Już prosiaczki w transporterze i zaraz zabieram je na działkę. Jak widzicie, już świnkom przygotowałam wybieg. Dziewczyny jedzą sobie trawkę. Zuzia zresztą też. Świnki bardzo lubią wybiegi. Gdy je tu zabieram, to właściwie prawie cały czas jedzą trawę. Jak już się najedzą, to wtedy sobie odpoczywają, leżąc na trawce. Ale już czują się pewniej niż za pierwszym razem, jako były. A już nie pamiętam, czy to jest ich czwarty wybieg lub trzeci. Chyba już czwarty. Chyba już czwarty raz świnki są na działce.
Wzięłam na chwilę Lusię na taras, bo chciałam jej zrobić zdjęcie. Ale już <laughs> zaniosę cię za chwilę na wybieg, bo wiem, że Lusia tęskni za Melcią. Także chodź, Luśka, idziemy. Czy Mela już tu na ciebie czeka? Mela chyba się cieszy, że Lusia wróciła. Pieski są ze mną na działce. I jak widzicie, siedzą sobie na ławeczce, obydwie odpoczywają. Pieski cały czas ze mną chodzicie. A to dlatego, że nagrywałam, właściwie robiłam też zdjęcia i nagrywałam trochę scenek do intra. Dziewczynom dawałam smaczki. To już za tymi smaczkami właściwie tak chodzą. Zuzia już jest poza wybiegiem. Jak zawsze je sobie trawę. Zajrzymy do szklarni. Codziennie sprawdzamy wielkość pomidorów. Maja, a ty co będziesz sprawdzała w szklarni? Jak tobie nie wolno tu wchodzić? A mój tata kupił <laughs> dwa nowe ogórki, na razie są w doniczkach, musi je przesadzić. A a propos ogórków, spójrzcie, jakie mamy duże. Ile już urosło. Także <laughs> świnki będą miały co jeść. No i ja też. Pomidorki na razie rosną. Truskawek też już dużo się zaczerwieniła.
Nie wiem, jaki Zuzia ma plan, ale idzie w stronę truskawek. Nie no, Zuzia naprawdę. Ona już teraz nie czeka, jak ja jej te truskawki zerwę z krzaczka, tylko sama idzie sobie zjeść. A Zuzia, to niektóre są nawet niedojrzałe. To jest truskawkowy potwór, to Zuzia. Ja niedojrzałą truskawkę. I co, kwaśna czy słodka? Cześć Majeczka, na tarasie jesteś? A z Soniusią. A Zuzia teraz chodzi z tej strony domu. Wzięłyśmy ją tutaj, bo tam jadła truskawki. Maja czeka już na swój obiadek. Jestem na spacerze z pieskami i poszłyśmy nad zalew. Ale właściwie idziemy na krótszy spacer przez to, że są bardzo wysokie trawy i nie da się za bardzo iść. Już nad rzeką były bardzo wysokie, jak byłyśmy wcześniej. Teraz poszliśmy nad zalew, myślałyśmy, że tu są niższe, ale jest nadal to samo, wszędzie łąki bardzo zarosłe po tych deszczach, co były. Więc no trochę przeszłyśmy się, ale nie jakoś bardzo daleko.
Moja wieczorna pielęgnacja. Używam kremu z Floslekku. I właściwie to jest jedyny krem, jakiego używam na noc. Przez chwilę też suszyłam włosy. Chociaż jeszcze mam trochę mokre, bo ja nie lubię tak suszyć ich do końca. I właściwie to będę kończyć też ten filmik, bo już umyłam się, jak widzicie, włosy mam jeszcze trochę mokre. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.